Jeleniogórskie Pogotowie Ratunkowe podsumowało pierwszą część wakacji. Tegoroczne statystyki pokazują, że ilość wyjazdów ratowników do zdarzeń w miesiącu lipcu jest mniejsza o dwieście działań niż w analogicznym okresie dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to wyjeżdżali dwa i pół tysiąca razy.
Z czego to wynika? Ciężko nam w tej chwili określić, natomiast na pewno ze względu na ilość turystów w tym roku jest to liczba bardzo zadowalająca, z tego względu, że mamy tych zachorowań, wypadków zdecydowanie mniej niż w, w latach ubiegłych.
Ratownicy medyczni zwracają uwagę, że w lipcu nie odnotowano zgłoszeń do utonięć, ale na dość wysokim poziomie notuje się wyjazdy do zdarzeń drogowych.
Tak, na szczęście nie wyjeżdżaliśmy do takich przypadków, czyli jednak to bezpieczeństwo nad wodą było. No niestety było kilka wypadków, głównie motocyklistów. Pogoda sprzyja, ruch turystyczny jest zwiększony, więc no tych wypadków kilka się zdarzyło. Wspomagaliśmy się również lotniczym pogotowiem ratunkowym, które, które zabierało tych poszkodowanych do Wrocławia.
Oczywiście to nie jedyne sytuacje, do których angażowani byli ratownicy Jeleniogórskiego Pogotowia Ratunkowego.
Zdarzyło się kilka ukąszeń, no bo jednak pogoda sprzyja, osy, szerszenie, pszczoły. Są ludzie, którzy są uczuleni, no i niestety sami nie mogą nic zrobić. No sami mogą sobie podać lek, no ale tutaj jednak nasza interwencja jest niezbędna. Ale również zasłabnięcia. No ludzie nie jedzą śniadania, nie piją płynów, wychodzą na słońce, szczególnie starsi i dzieci. Trzeba pamiętać o tym, że jednak te przyjmowanie płynów jest tutaj bardzo istotną rzeczą.
Pracownicy pogotowia zwracają uwagę, że sporo wezwań dotyczy sytuacji, do których zespoły ratownictwa medycznego nie są ustawowo powołane.
Zdarza się dużo wyjazdów do zachorowań różnego rodzaju, od duszności, bóli w klatce, ale także o, o błahych rzeczach musimy też wspomnieć, z tego względu, że e, gorączki, przeziębienia, katary, do takich zdarzeń też wyjeżdżamy.
No niestety ludzie jeszcze nie wszyscy wiedzą, e, społeczeństwo jeszcze nie, wszyscy, nie, nie wie, że pogotowie wyjeżdża tylko do, powinno wyjeżdżać tylko do stanów zagrożenia życia. No i zdarzają się jednak przypadki, kiedy jedziemy do gorączki albo do czegoś, co mogło następnego dnia trafić do lekarza P O Z-u.
trzynaście zespołów Jeleniogórskiego Pogotowia Ratunkowego swoim działaniem obejmuje cztery powiaty: jeleniogórski, lubański, kamiennogórski oraz lwówecki.